Chcecie jeszcze mój program gospodarczy, bo na pewno jesteście bardzo ciekawi. Rolnictwo pięćset złotych na każdą świnię i pięćset złotych na każdą osobę, która identyfikuje się jako świnia.
Pan Marek Woch, witam bardzo serdecznie.
Dobry wieczór.
Ale szanowni państwo, coś tu się dzieje, ale to rozumiem, że jest...
Pan Jakubiak przyniósł swój fetysz.
Tak, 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 tak.
Szanowni państwo, żeby było jasne, na tę debatę zaprosiliśmy również panią Magdalenę Biejat, która reprezentuje Lewicę, oraz pana Rafała Trzaskowskiego, który jest kandydatem Platformy Obywatelskiej. Te zaproszenia ponowiliśmy, ale kandydaci nie wyrazili chęci udziału w naszej debacie.
Zanim odpowiem na to pytanie, chciałbym jednak odnieść się do tej dekoracji, którą tutaj państwo zainstalowaliście. To jest słabe, pani redaktor. Kochany, szanowny pośle Marku, to słabe. Taki dobór podobizny jednego z pretendentów. Każdy fotoedytor potrafi znaleźć podobiznę każdego z nas tutaj obecnych. Być może nie taką, która jemu samemu najbardziej by się podobała. Dalej nie widzę tutaj pana Maciaka, który również jest zarejestrowanym kandydatem w tych wyborach i jestem tu gościem, nie gospodarzem, podporządkowuję się konwencji, która została podyktowana.
Najpierw odpowiem panu posłowi Grzegorzowi Braunowi. Otóż w tekturowym państwie Donalda Tuska tekturowy Rafał Trzaskowski, no jakby pasuje. Ten obrazek mi pasuje.
Jeżeli państwo nie chcecie, żeby Tusk miał całą władzę, jeżeli nie chcecie, żeby wygrał Trzaskowski, to głosujcie na mnie, bo według wszystkich badań wynika, że mam największe szanse na wygranie z Trzaskowskim w drugiej turze.
Ja rozpoznaję minimum cztery płcie, e, to znaczy pierwsza, pierwszy wariant jest następujący. Facet z jajami i tutaj przykładem jest na przykład Szymon Hołownia, który przyszedł na debatę, co ja bardzo szanuję. Druga kategoria to facet bez jaj i tutaj przykładem jest z kolei Rafał Trzaskowski, który nie przyszedł na debatę, czego do końca nie szanuję. Trzecia kategoria to jest normalna, fajna kobieta. Tutaj przykładem jest na przykład pani marszałek Magdalena Biejat, której akurat nie ma. I kategoria czwarta, czyli kobieta z jajami. I tutaj przykładem jest pani Joanna Senyszyn. Bardzo gratuluję pani.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Mamy kobiety i mężczyzny, nie ma innego podejścia do tej logiki.
Są tylko dwie płcie, mówi o tym nauka, to jest całkowicie zgodne ze zdrowym rozsądkiem.
Słucham pana Mentzena podnieconego tym tematem i muszę przyznać, że mam narastające poczucie absurdu. Żyjemy w Polsce, którą dręczy zapaść demograficzna. Mamy ceny mieszkań, które są w kosmosie i większość młodych ludzi nie stać dzisiaj na to, żeby kupić sobie mieszkanie. Mamy rząd, w którym połowa ministrów jest na pasku deweloperów i który planuje kolejne dopalanie systemu kredytowego tak, żeby ceny poszły jeszcze w górę.
A my zamiast zająć się tym albo innym problemem, który dotyczy milionów ludzi w Polsce, prowadzimy w gronie dziesięciu kandydatów i kandydatek na urząd prezydenta Rzeczpospolitej dyskusję o płciach.
Nie dla ideologii jest płeć żeńska i płeć męska, a w moim planie dwadzieścia jeden dobra polska szkoła.
Oczywiście jest więcej płci niż dwie. O tym wiedzieli już starożytni. Obojnactwo, czyli hermafrodytyzm, jest znany od niepamiętnych czasów, a więc są, rodzą się ludzie, którzy, zresztą nie tylko ludzie, także zwierzęta, ptaki, które mają gruczoły rozrodcze, zarówno męskie, jak i żeńskie. Kiedyś uważano, że kobieta musi chodzić w spódnicy. No dzisiaj, jak widać, kobieta, a zwłaszcza kobieta z jajami, może chodzić w spodniach.
I czas stop.
Mam wrażenie, że już wam nie wystarczą Niemcy, żeby straszyć ludzi, Ukraińcy, więc musicie jeszcze straszyć transpłciowymi dziećmi. Płcie są dwie. Nie ma co do tego wątpliwości. Ja nie mam co do tego wątpliwości. Natomiast jest bardzo wiele osób, które najczęściej w młodym wieku, czasami są to dzieci, odkrywają, że ich płeć biologiczna nie zgadza się z ich płcią psychiczną. A co do demografii, Kaczyński miał prosty pomysł. Kobieta to dzieckomat. Wrzucasz pięćset złotych, wyskakuje dziecko. To tak nie działa.
Przyznaję, że to nie jest łatwy temat. Homoseksualiści byli, są, pewnie i będą. Natomiast nasza cywilizacja opiera się o mężczyznę i kobietę. To my prokreujemy, to my rodzimy, to my wychowujemy, to my tworzymy warunki do życia i do rozwoju. Naród składa się, proszę państwa, z dzieci i nie ma zgody na żadne piątki tęczowe. Dzieci w szkole mają się uczyć, przede wszystkim edukować się ogólnie, a nie w jakichś wyimaginowanych tematach.
Bardzo serdecznie, bar...
Wszyscy obywatele stanowią siłę i wartość narodu, proszę pana, i nie ma obywateli lepszych i gorszych.
Nie. Powiedziałem, powiedziałem, ale powiedziałem.
A dzieci się muszą uczyć tolerancji w szkole.
Przed chwilą powiedziałem.
Impotenci nie, nie są w narodzie.
Ja coś takiego powiedziałem, panie
Szanowni Państwo, przechodzimy.
Nie, powiedziałeś, że naród to ktoś, kto prokreuje.
marszałku? Nie. Ja powiedziałem, że naród tworzą ci, którzy prokreują.
No przecież powiedziałeś. Przed chwilą to powiedziałeś. Czyli ci, którzy nie prokreują, są poza narodem, tak?
Nie.
Co to za absurdalna dyskusja?
Są też członkami narodu. Ludzie, nie rozumiecie tego?
Państwo, prawie jak w Sejmie, ale to debata prezydencka.
Zapraszamy do Sejmu, wystarczy wybory wygrać.
Proszę pana, dam panu szansę.
Dzisiaj też bardzo żałuję, że nie ma z nami przede wszystkim pana Rafała Trzaskowskiego. Korzystając z okazji, że on jest kandydatem poważnym, ja niepoważnym, to bardzo chętnie chciałbym mu oddać swój głos. Chciałbym, żeby to jego słowa wybrzmiały, a nie moje. Ktoś zapyta, jak to możliwe. No jest to możliwe, bo pan Rafał napisał fantastyczną, wybitną wręcz książkę. Potrzebujemy zwierzchnika sił zbrojnych, który jest odważny. I dla mnie w tym momencie wybór jest oczywisty. Wybór może być tylko jeden. Książka Rafał, strona trzydziesta ósma. Pani redaktor pyta, A rekiny to chyba też hardcore. No tak, bo jak się widzi dwadzieścia rekinów wokół siebie, niektóre pływają pół metra od nas, ocierają się, to robi wrażenie. Ale trzeba myśleć zdroworozsądkowo. Rekiny dwu- czy trzymetrowe nie atakują ludzi, chyba że się pomylą. Raz wpadłem w stres, bo zjadały przy mnie rybę, sporego grupera, pojawiła się krew, zaczęły się szamotaniny i trzeba było szybko się oddalić, a nie było to takie łatwe, bo nurkowałem w miejscu wulkanicznym z silnymi prądami. A kiedyś, jak zszedłem na trzydzieści metrów przy wraku koło chorwackiej wyspy Vis, odkręcił, okręcił mi się koło szyi konger, rodzaj węgorza morskiego. W końcu go odwinąłem, ale był gruby jak ramię, to też najadłem się strachu. Chciałem powiedzieć, że o większego trudno z ucha. Dalej może każdy dokończyć.
Frazesy wszyscy po kolei prezentują nam rozwiązania i to przez trzydzieści lat. Gotowości w tym zakresie nie ma. Drodzy Państwo, zwierzchnik Sił Zbrojnych ma doprowadzić do siły gospodarki, która doprowadzi do tego, że będzie nas stać na rozwiązania, które są niezbędne. Ja chcę, żeby Polska miała lotniskowiec. Ja chcę, żeby w Polsce było sześć łodzi podwodnych. Ja chcę, żeby całe społeczeństwo było gotowe do przyjęcia ryzyka związanego z obroną.
Dla mnie kwestia bezpieczeństwa to jest kwestia bardzo osobista. Moja żona właśnie teraz, kiedy mówię te słowa, jest w powietrzu, broniąc granic Rzeczpospolitej Polskiej. Kocham cię, Uleńko, i mam nadzieję, że dzisiaj bezpiecznie wrócisz do domu, do naszych dziewczynek i do mnie. Prezydent ma olbrzymie kompetencje, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Prezydent powinien być stróżem nie tylko honoru polskiej armii i nie pozwolić, żeby nikt dzisiaj mówił, że polski żołnierz nie jest dobrze wyposażony, że musi sobie coś dokupywać, albo że polskie społeczeństwo jest bezbronne i gdyby ktoś nas napadł, to mamy wielki dramat. Nie jest bezbronne. Mamy wspaniałą polską armię, mamy wspaniałych polskich żołnierzy. Nie wiem, czy Polska potrzebuje dzisiaj lotniskowca, ale na pewno nie potrzebuje już więcej nikogo, kto będzie miał wątpliwości, czy Putin jest dobry, czy zły, bo tyranom i dyktatorom nie wolno podawać ręki, bo polski patriota i polski przywódca nigdy nie powinien tego robić.
Nie jeden lotniskowiec, tylko dwa i nie sześć okrętów podwodnych, tylko siedem. No i panie marszałku, nie dziesiąte miejsce na świecie, tylko dziewiąte. Musimy mieć ambicje. Dziewiąte wystarczy.
Gdzie pan tymi lotniskowcami będzie płynął?
Po całym świecie będę pływał, ale proszę mi nie kraść czasu. Panie marszałku.
To głosujcie na mnie. Mam najwyższe szanse na wygraną z Trzaskowskim w drugiej turze.
My wydajemy dzisiaj na ochronę zdrowia trzy razy więcej niż dziesięć lat temu, a satysfakcja pacjentów nie jest trzy razy większa. Więc jeżeli wiadro nie trzyma wody, tylko dolewasz do niego trzy razy więcej wody, a nadal nie trzyma tej wody, to jest problem z wiadrem, a nie tylko z ilością wody i to trzeba sobie jasno powiedzieć.
Od początku, od kiedy jestem w polityce, zastanawiam się, po co jest Narodowy Fundusz Zdrowia.
Po co te miliardy idą na te masy urzędników, które nic nie robią, tylko planują, piszą kartki z Excela i tak dalej, i tak dalej. Zostawmy już to. Proszę państwa, nie można szukać tylko w jednej kieszeni pieniędzy. Pieniądze są w państwie polskim, w bardzo drogim państwie polskim, w bardzo drogim Sejmie, panie marszałku, w bardzo drogich ministerstwach. I tak jak mówiłem na poprzednich, proszę państwa, debatach, my mamy dzisiaj więcej samochodów służbowych niż karetek pogotowia. I to jest wyzwanie dla wszystkich.
Pan Mentzen opowiada dyrdymały o tym, że nie będzie podwyższenia podatków i danin, a jednocześnie mówi, że chce mieć system ochrony zdrowia, bo słucham go, taki jak w Niemczech. Tylko że Niemcy wydają dwanaście procent P K B na ochronę zdrowia, a nie sześć procent, tak jak my.
Szymon, poważni ludzie wydatki na ochronę zdrowia porównują do wielkości gospodarki. My wydajemy na publiczną ochronę zdrowia dużo mniej niż nasi sąsiedzi. I naprawdę od, intensyw...
sześć i osiem procent.
od, intensyw... od intensywnego mieszania herbata nie stanie się słodsza.
Doszedłem do wniosku, że ten system jest bardzo dobrze przez polityków przez ostatnie trzydzieści lat poukładany, tylko jest jedno ale. Tam było wszystko by idealnie, tylko gdyby nie pacjenci, którzy chcą się leczyć. To jest, proszę państwa, gra interesów przez polityków, którzy obiecują, kupują poszczególne grupy zagraniczne wpływów, miejscowe, różne organizacje, żeby rozdzielić tą kasę.
Dzisiaj słyszymy, że trzeba więcej, więcej kasy, jak najwięcej kasy wrzucić do systemu, a system się sam uzdrowi. Nie, nie uzdrawia się system, kiedy wrzucimy do niego jeszcze więcej pieniędzy. Obywatele Rzeczpospolitej powinni być leczeni w służbie zdrowia finansowanej przez obywateli Rzeczpospolitej. Deficyty, które dzisiaj widzimy, są dlatego, że pozwolono na to, by inne państwo czerpało korzyści z naszego systemu ochrony zdrowia.
To jest przede wszystkim profilaktyka, która jest wielokrotnie tańsza niż leczenie. To są szczepienia. Jako prezydent zaproponuję, aby składka zdrowotna była obniżona dla tych, którzy wykażą się kompletem szczepień.
Szkodliwe dla zdrowia Polaków jest to, że rządzi rząd Donalda Tuska. Wydłużające się kolejki do lekarzy. Od trzynastu lat nie było takich kolejek, o piętnaście procent w ciągu jednego roku wydłużyły się kolejki do lekarzy.
Ja mam inną propozycję. Prezydent niech nie zajmuje się tym, to nie jest wasza kompetencja, nic z tym nie zrobicie. Powiedzcie Polakom prawdę, niczego z tym nie zrobicie. Teraz to jest metoda na wnuczka, wyłudzanie głosów od starszych ludzi, bo a nuż się nabiorą, że pan prezydent coś zmieni w ochronie zdrowia. Nie zmieni niczego.
Pytanie do Rafała Trzaskowskiego. Czy dalej uważa pan, że C P K powinno być pod Berlinem, a nie w Polsce? Czy dalej chce pan, ponieważ planeta płonie, produkować prąd z niemieckich wiatraków zamiast z polskich elektrowni? Czy dalej pan uważa, że przyjęcie nielegalnych migrantów to jest dla Polski polisa bezpieczeństwa? A także dlaczego jest pan takim tchórzem, nie przyszedł pan z nami tutaj na debatę i dlaczego nielegalnie zorganizował pan swoją debatę przez T V P i nie zaprosił pan nas tam wcześniej niż na półtorej godziny przed tą debatą? I niech pan pamięta, mam największe szanse na wygrane z panem Janem w drugiej turze.
Mnie nikt nie zapraszał, przyjechałem. Podobno my wszyscy.
Obawiam się, panie doktorze, że nie odpowie.
Szanow...
Ale dajmy szansę, może przyjdzie.
Nie ma, może...
Ma minutę.
Nie należy chyba odbierać szans.
Mogę go przynieść.
No, możemy poczekać jeszcze dziesięć sekund.
No, to trochę złamanie reguł.
O.
Dobrze, jeżeli państwo chcą, żebyśmy czekali minutę, czekamy.
Nie, nie, żartowałem. Ja nie wnoszę takiego
Milczenie oznacza aprobatę.
Nie, dlaczego?
wniosku.
Teraz już czekamy. Ja czekam na sygnał reżyserki.
Ile jeszcze będziesz badał naszą cierpliwość, Katylino, chciałoby się powiedzieć do pana marszałka Hołowni, któremu chcę przypomnieć, że bez udziału pana środowiska politycznego, panie marszałku, Donald Tusk by nie rządził. I to wszystko, co dzieje się dzisiaj w Polsce, za to odpowiada także pan marszałek. Mówimy tutaj choćby o zwijaniu wielkich projektów, takich jak C P K. Dziś projekt C P K ma tylko dwie szprychy. Wymieniał pan z radością to, co się nie udało, a może pan marszałek powiedzieć, co się właściwie udało?
Odzyskajmy niepodległość, szanowni państwo. Ta niepodległość, która ledwie odzyskana, została wyprzedana na raty. Polska dzisiaj podporządkowana rozmaitym organizacjom międzynarodowym, władze warszawskie jako bezwolni wykonawcy woli imperialnej wygłaszanej przez różne ambasady. Odzyskajmy niepodległość, bo jeśli nie odzyskamy, to na tysiąclecie podniesienia korony Królestwa Polskiego, szanowni państwo, stracimy wszystko, staniemy się marginalizowaną mniejszością we własnym kraju.
Jedynym beneficjentem dzisiaj układu europejskiego są Niemcy. Są Niemcy. I jeszcze bardziej mnie to boli, że tym właśnie Niemcom w Polsce wszystko wolno. A wolno, proszę państwa, nam jeździć radiowozami policyjnymi po Berlinie? No nie wolno. A Niemcom w Polsce to wolno? No wolno. Zdjęcie pokażę.
Potrzebujemy też silniejszej gospodarczo niż dzisiaj Europy. Europa, a wraz z nią my, przegrywamy konkurencję ze Stanami Zjednoczonymi i z Chinami. Musimy zwiększyć, i to szybko, inwestycje tu u nas w Polsce, ale też w całej Unii Europejskiej. Musimy, w, jeżeli chodzi o inwestycje publiczne, mieć więcej, a nie mniej Europy, panie Marku. Musimy, dlatego że jeśli tego nie zrobimy, to Europa po prostu się posypie. A jeśli Europa się posypie, to znajdziemy się w sytuacji naprawdę niewesołej, naprawdę nie do pozazdroszczenia, sytuacji, którą możemy z przerażeniem obserwować na wschód od naszej granicy.
Bardzo państwa proszę, żebyście wzięli pod uwagę moje C V, zamieszczę je za chwilę na swoim Facebooku i jeżeli taka będzie wasza wola, pokornie was o to proszę, dali mi szansę do wejścia do drugiego etapu rekrutacji, a ono będzie się oczywiście osiemnastego maja.
C V pana marszałka? Błagam. Dwudziestojednolatek ma większe C V i jest bardziej adekwatny do pełnienia tej funkcji.
Z wielką przyjemnością czterdziestostronicowe swoje przekażę panu marszałkowi.
W tej kampanii co politycy nam pokazują? Wafelki, ogórki, jedzenie kiełbasy. Tak wygląda dzisiaj polski przemysł, jeśli śledzi się kampanię wyborczą. Że my nie jesteśmy w stanie zbudować C P K, tylko jesteśmy w stanie ukisić ogórki w słoiku. Dla mnie to jest uwłaczające. I chciałbym, żebyśmy wreszcie, żebyście wy wreszcie jako politycy zajęli się wielkimi projektami ponad podziałami, skończyli się kłócić, żeby nie było tak, że pan Lasek przez pięć lat mówi, że C P K jest bez sensu i nie należy tego budować, a potem jest odpowiedzialny za budowę C P K i nagle sens jest i on się tym osobiście zajmie. Przecież to jest absurd. Żyjemy w oparach absurdu.
Precz z euro, precz z eurokołchozem. Trzeba natychmiast rozpocząć przygotowania do wyprowadzenia wszechwładzy Reichsführerin von der Leyen z Polski. Po to, żeby Polacy byli prawdziwie bezpieczni, wolni, żeby osoby przedsiębiorcze nie były niszczone i nękane przez własne państwo. A więc suwerenność także gospodarcza, suwerenność finansowa, gotówka, gotówka, którą trzeba obronić przed eurofederastami, przed tymi, którzy chcą pogłębienia procesu zniewolenia Polaków. P I T, C I T do likwidacji, ZUS do wygaszenia, znieść bariery dostępu do rynku dla małych, średnich mikroprzedsiębiorców po to, żeby interes się kręcił.
Pandemia była. I co z tym przepływem? Okazało się, żeby polecieć do innego kraju Unii Europejskiej, trzeba było się szczepić, czy ktoś miał wirusa, czy nie miał. Więc proszę państwa, jeżeli chodzi o euro, nigdy w życiu, bo to jest kolejne ograniczenie wolności.
Wolność Polski to jest polski złoty, bo to jest nasza waluta. Nasze państwo, nasza flaga, nasza armia, nasz złoty. Bez tego nie ma wolności. Zapewniam państwa o jednym, że jak Trzaskowski, już nieobecny, proszę państwa, doszedłby do władzy, to my euro, to my nasze złote i naszego złotego tracimy dosłownie w ciągu pół roku czasu.
Szanowni Państwo, podziękujmy teraz prezydentowi Lechowi Kaczyńskiemu, że podpisując traktat lizboński wyraził zgodę na wprowadzenie euro w Polsce. Bo ono będzie wprowadzone, ponieważ traktat lizboński obowiązuje, a nie sądzę, aby akurat państwo tutaj w telewizji Republika sprzeciwiali się decyzji prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Gdybyśmy mieli euro, to byłoby oczywiście bardzo dobrze, bo wtedy prezes N B P Nie mógłby robić takich numerów, jakie teraz robi.
Rzeczywiście w moich snach, bo mi się to często zarzuca, w moim idealnym świecie to lekarz dzwoni do pacjenta, a nie pacjent do lekarza, ale mówiąc szczerze, wolę o to powalczyć jako prezydent, niż mieć sny i marzenia, w których biedny polski student musi zapłacić czterdzieści tysięcy za studia, za które do tej pory nie musiał płacić, tak jest to w przypadku kandydata Mentzena.
Dziwi mnie taka strasznie antyrosyjska postawa pana Szymona Hołowni. Mam nadzieję, że równie bezkompromisowy jest pan względem swojego koalicjanta Donalda Tuska, który po osiemdziesiątym dziewiątym roku prowadził najbardziej prorosyjską politykę ze wszystkich polskich rządów. To jest dokładnie pana koalicjant.
Polska musi mieć prezydenta, który kiedy usłyszy o tym, co robi Putin w Sumach, albo w Buczy, co robił, albo w Irpieniu, nie będzie jak pan Sławomir Mentzen wahał się, cukał, patrzył w sufit i się uśmiechał. Polski prezydent musi wiedzieć, co to jest dobro, a co to jest zło.
Czy nie jest panu wstyd, że zawiódł pan wyborców? Obiecywał pan bycie trzecią drogą, miał pan powstrzymywać zarówno jedną, jak i drugą stronę przed tymi szaleństwami. Niestety pan te szaleństwa legitymizuje. Gdyby nie pan, to nie byłoby nielegalnego przejęcia T V P, nie byłoby nielegalnego przejęcia Prokuratury Krajowej, nie byłoby nieuznawania wyroków Sądu Najwyższego i Trybunału Konstytucyjnego. Jest pan członkiem tej koalicji, gwarantem jej dalszego istnienia, a próbuje pan się w tym momencie od niej dystansować. Nie będzie pan się w stanie od niej dystansować. To jest pan podpisując tą umowę koalicyjną. Pan jest koalicjantem Tuska i proszę tego przed Polakami dłużej nie ukrywać.
Ja mam taką, wie pan, ja się tak właśnie przy, pomyślałem, że pewnie pan będzie próbował jakoś tę swoją nieudolność i recytowanie formułek przykryć jakimiś gadżetami, więc ja mam tu taką torbę specjalną na gadżety od kandydatów. Jeżeli ktoś z państwa jeszcze by chciał, to jestem oczywiście otwarty. W, drogi panie Sławomirze, ja się tym od pana różnię, że ja mam odwagę wziąć odpowiedzialność i zawalczyć o coś, co jest dla ludzi ważne. A wy jesteście tchórzami zwykłymi, którym wygodnie jest brać pieniądze od państwa, choć moglibyście dołączyć do ekipy, która chce coś w państwie zmienić i krytykować. Siedząc na murku, siedząc na murku, tak, niemieckie, niemieckie, tak, rzeczywiście, niech pan teraz wykaże, że to są, że to są interesy niemieckie.
Dołączyć do ekipy łamiącej prawo, realizującej w Polsce interesy niemieckie? W życiu tam nie bym nie dołączył, nie proszę mnie nie obrażać. Będę przede wszystkim polskie interesy, a nie niemieckie. Praworządność, a nie łamanie prawa.
Tak, z całą pewnością. To pan tęskni za niemieckim modelem ochrony zdrowia, prawda? To pan, tak.
Bo jest lepsze od polskiego. Pan tych ludzi, którzy nielegalnie przekraczają polską granicę, wpuszcza do polskiego Sejmu.
Kłamie pan. Pan się bał, pan się bał drugiej instancji.
Ci ludzie nielegalnie przekroczyli przez polską granicę, łamali prawo, a pan tych ludzi wpuszcza do polskiego Sejmu.
Panie Sławku, niech się pan nie boi. Pan się boi, pan się boi. A dlaczego pan mi drugiej instancji nie zrobił?
Jeżeli nie chcemy w Polsce gwałtów, nie należy wpuszczać do Polski nielegalnych migrantów z Azji czy z Afryki.
Sąd orzekł, że pan kłamie.
To jest prosta droga do zwiększenia liczby gwałtów w Polsce, tak jak w każdym kraju Europy Zachodniej.
Sąd orzekł, że pan kłamie. Sąd orzekł, że pan kłamie. Jest pan tchórzem i kłamcą.
I pan jest za to odpowiedzialny, pan popiera sprowadzenie do Polski nielegalnych migrantów.
A pan jest tchórzem, który ucieka na hulajnodze przed debatą ze mną od kilku tygodni.
Marszałek Hołownia łamie swoją obietnicę, którą dał wyborcom, bo obiecał nową jakość debaty. Obiecał, że będziemy wreszcie rozmawiać o ważnych rzeczach, po czym wychodzi na konferencje prasowe, mówi jakieś bzdury o finansowaniu, finansowaniu kampanii wyborczej. Nie dowierza pan, że można efektywnie wydawać pieniądze. Tak Od wpłaty mamy od naszych wyborców, ponieważ my szanujemy pieniądze ludzi. Pan wziął na tą debatę, na tą kampanię kredyt w wysokości siedmiu milionów złotych. Na co pan chce wydać te siedem milionów złotych? Pana kampania względem mojej jest praktycznie w ogóle niewidoczna, bo jest pan politykiem, który marnuje pieniądze podatników. Wasz rząd marnuje pieniądze podatników i nawet nie jesteście w stanie uwierzyć, że można efektywnie wydawać pieniądze tak, jak my to robimy.
Jeśli chodzi o ten pomysł wspólnej Europy, to muszę przyznać, że ja się wręcz e, rozmarzyłem, można powiedzieć, bo e, brzmi to fantastycznie. Jeden rząd, skoro Polacy nie potrafią rządzić, to może ktoś inny by to zrobił lepiej. Brak granic, piękna migracja, różnorodność. Przyjechaliby do nas przybysze z, ze wszystkich zakątków świata. To brzmi fantastycznie. Na pewno na początku musieliby trochę odpocząć, trochę odsapnąć, no ale byli, byśmy dali im chyba jakieś, jakieś pieniądze, żeby nie było im e, tak, tak źle na samym początku. Potem na pewno by się zintegrowali, potem na pewno poszliby do pracy i zaczęli budować polskie P K B. Co do tego jestem sto procent pewien. Na pewno nie byłoby żadnych gett, na pewno byłaby pełna asymilacja, na pewno szybko by się nauczyli języków, mielibyśmy większą różnorodność. Ja widzę same plusy.
Pytanie do pana Karola Nawrockiego. Tak jak ja mam, mało o panu wiem, bo pana profil ideowy faktycznie jest stwarzany przez Prawo i Sprawiedliwość na naszych oczach. Ale tak ostatecznie mam pytanie, który z punktów pana programu dwadzieścia jeden jest pana autorstwa, który jest tym obywatelskim, a do państwa widzów mam pytanie i ogromną prośbę. Po tej wypowiedzi niech państwo sprawdzą, ile razy ten punkt pojawiał się w programie PiSu.
I teraz minuta.
Bardzo dziękuję. Skoro wie pan o mnie mało, to znaczy, że polityka pamięci, polityka historyczna zupełnie nie ma dla pana znaczenia, a to przykre, bo prezydent państwa polskiego musi dbać o polskie dziedzictwo narodowe. Nie zna pan sukcesów Muzeum drugiej Wojny Światowej, pochowania żołnierzy na Westerplatte, nie zna pan działalności Instytutu Pamięci Narodowej. Myślę, że to, panie Arturze, najgorsza dla pana ocena, że nie zna pan działalności tych instytucji.
Myślę, że nie. Ja powiedziałem o profilu ideologicznym.
Mówię o swoim profilu ideologicznym.
Więcej wiem.
Trzaskowski tylko mówi o patriotyzmie gospodarczym, a w praktyce kupuje tramwaje z Korei, metro kopie mu firma turecka, nawet po głupie drzewka warszawscy urzędnicy jeżdżą prosto do Niemiec. Skąd mamy czerpać prąd według tego rządu? No oczywiście z niemieckich wiatraków albo importować bezpośrednio z Niemiec, bo chcecie zamykać polskie elektrownie, chociażby jak w Bełchatowie. Więc żeby do tego nie dopuścić, proszę państwa, żebyście głosowali na mnie, bo mam według wszelkich badań najwyższe szanse na wygranie z Trzaskowskim w drugiej turze.
Moja polityka klimatyczna, dobry klimat dla przedsiębiorczości. To cała moja <laughs> polityka klimatyczna. Ministerstwo Klimatu, rzecz jasna, do kosza.
Polityka mieszkaniowa w Warszawie, sześćdziesiąt mieszkań komunalnych oddaje prezydent stolicy Rafał Trzaskowski, czternaście tysięcy budują deweloperzy, którzy potem wpłacają na kampanię Rafała Trzaskowskiego. Jak pan poseł to ocenia?
Polityka mieszkaniowa w Warszawie jest kompromitująca, ale równie kompromitująca była polityka mieszkaniowa poprzedniego rządu, który wprowadził dopłaty dla deweloperów i te dopłaty dla deweloperów rozgrzały rynek tak, że pchnęły ceny mieszkań w górę. A niestety dzisiaj błędy pańskiego środowiska politycznego kopiuje Platforma Obywatelska, która z uporem godnym lepszej sprawy próbuje przepchać kolejne dopłaty dla deweloperów.
Do pana marszałka Szymona Hołowni. Panie marszałku, pierwsze pytanie to co się z panem porobiło? Bo w dwa tysiące dwudziestym przed wyborami zabiegał pan o poparcie bezpartyjnych i samorządowców. Przyjeżdżał pan do Wrocławia na rozmowy. My uważaliśmy, że nasze programy są zbieżne i takie poparcie pan otrzymał. Co się okazało, że teraz, jeżeli chodzi o praworządność, bezpartyjni samorządowcy zostali, próbowano wyeliminować z wyborów samorządowych w dwa tysiące dwudziestym czwartym, z Europarlamentu też. Państwowa Komisja Wyborcza przegrała z nami w Sądzie Najwyższym, w Izbie Kontroli. I co pan zrobi, żeby zaprowadzić ład konstytucyjny w Państwowej Komisji Wyborczej?
I odpowiada pan Szymon Hołownia, minuta.
Ma pan do mnie pretensje o swoją własną nieudolność i swojego ruchu, że wam się nie udało uzyskać to, co chcieliście uzyskać.
Czy uzyskaliśmy, bo wygraliśmy.
Otóż, otóż odpowiadam, dlaczego rozeszły się nasze drogi z bezpartyjnymi samorządowcami, boście z PiS-em rządzili, a nie byli żadnymi bezpartyjnymi samorządowcami.
Pytanie jest o Sąd Najwyższy.
A teraz jak oglądam pana zdjęcia w internecie, to stoi pan z tym panem ze Związku Słowiańskiego, któremu się Putin podoba i uważa, że tak naprawdę to powinno być...
Teraz uwaga, trzech radnych, jaki klub tworzy na Dolnym Śląsku?
Halo, halo,
Proszę pana,
Ale przepraszam,
pytałem.
Trzecia Droga.
przepraszam.
Zalążek struktur. Drogi panie, idźcie swoją drogą, wygrywajcie wybory.
Pytanie jest o Sąd Najwyższy. Sąd Najwyższy.
Ja nie mam sądu, jestem...
Sąd Najwyższy. Pan podważa kompetencje Sądu Najwyższego i co pan z tym zrobi?
Halo, halo, jestem tu, jestem tu.
Przepraszam.
Polska dwa tysiące pięćdziesiąt wybroniła panią posłankę Joannę Muchę przed odebraniem immunitetu. Prokurator próbuje od wielu lat pociągnąć panią posłankę Muchę do odpowiedzialności. Wy robicie wszystko, by nie było to możliwe. Dlaczego? Czy pa-, pani posłanka Mucha powinna stać ponad prawem i czy po to szedł pan w politykę?
Chodzi o to postępowanie dotyczące tak zwanego koncertu Madonny, jego organizacji, zostało przez prokuraturę wobec braku znamion czynu zabronionego umorzone, a później znowu w ramach walki politycznej zakońcowego PiSu wszczęte. Ja naprawdę jestem przeciwny temu.
To pan rozstrzyga, kiedy jest wszczęte słusznie, a kiedy nie słusznie.
Nie. Ale widzi pan, skoro jest taka instytucja jak Sejm, której dano możliwość, możemy oczywiście rozmawiać o zniesieniu immunitetów. Ja mówię serio, jestem na taką rozmowę otwarty. Jeżeli taka będzie wola społeczeństwa, rozmawiajmy o tym.
Marnują na naszych oczach naszą ojczyznę. I nie możemy sobie pozwolić na to, żeby naszą rodzinę, naszą ojczyznę sobie dać wyrwać. Nie możemy sobie na to pozwolić. Rodacy, to nie chodzi o zmiany ustawowe.
Tu chodzi o całą konstytucję, o organizację państwa i od tego będzie prezydent i jego konstytuanta, którą powoła na samym początku.
Polska potrzebuje prezydenta, który jest doświadczony i życiowo, i politycznie. Wśród startujących w tym roku, no ja jestem najbardziej doświadczona.
Żebyśmy mogli ambitnie ruszyć do przodu, musimy pożegnać się z tymi dwoma ociężałymi partiami politycznymi, które od dwudziestu lat Polskę trzymają w miejscu i które przez dwadzieścia lat swojego sporu nie zbudowały ani jednej elektrowni jądrowej i nie mają kompletnie pomysłu na przyszłość naszego kraju, a jedyne, co ich interesuje, to konsumpcja fruktów przy korycie. Możemy z tym skończyć, proszę państwa.
Szanowni Państwo, dlaczego zdecydowałem się kandydować w tych wyborach przeciwko kandydatowi Donalda Tuska, przeciwko kandydatowi Jarosława Kaczyńskiego i przeciwko kandydatowi Katarynce, kandydatowi chaosu, który nie wie, co obiecuje i nie wie, jak to zrealizować? Dlatego, że mam głębokie przekonanie, że to właśnie ja będę prezydentem różnych Polaków. Nie będę was zmuszał do tego, żebyście byli tacy jak ja.
Na te tak już bliskie święta Zmartwychwstania Pańskiego życzmy sobie wzajemnie, żeby nam Polska zmartwychwstała i podniosła się i pięknie wzrosła po to, żeby nie być już więcej klientem, żeby nie być więcej pionkiem w wielkiej grze mocarstw. Ale do tego trzeba odzyskać niepodległość. Na początek uchwycić tej niepodległości przyczółek w urzędzie prezydenckim.
Zapamiętajcie dobrze, że jeżeli nie chcecie, żeby Polską rządzili Tusk i Trzaskowski, to głosujcie na mnie, bo mam największą szansę na wygranie z Trzaskowskim w drugiej turze.